Nie podpisano porozumienia i ubolewamy nad tym, bo wiemy dzisiaj, że gmina Dywity praktycznie zabudowała te tereny, gdzie ta obwodnica miała przebiegać i że niestety, ale myśląc o północno-wschodniej części, trzeba będzie po prostu e, projektować to zupełnie inaczej. W dwa tysiące dziewiątym było pokazywane, że jest to dziesięć ton na oś, czyli po prostu jest jakaś tutaj niekonsekwencja, bo o ile droga rzeczywiście była realizowana i podniesiono parametry techniczne szesnastki, to przez Olsztyn nic się nie zmieniło. My nie mamy obwodnicy, nasze wiadukty, nasze obiekty inżynieryjne, jak i zniszczone niestety drogi krajowe przebiegające przez miasto Olsztyn nie mają większej nośności, wprost przeciwnie. My mamy wiadukty, które mają po prostu trzydzieści ton, gdybyśmy policzyli na cztery osie, to jest po prostu osiem ton na oś, a więc to jest nieprawda. Więc nie wiem, dlaczego Generalna Dyrekcja posługuje się nieprawdziwymi, nieprawdziwymi po prostu danymi. Informację publiczną z Generalnej Dyrekcji naszego oddziału. Po pierwsze, jakie pieniądze poszły na modernizację, remonty i budowę dróg krajowych od roku dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dwunastego w naszym województwie i którymi trasami po prostu ewentualnie transport, który dzisiaj jedzie przez Olsztyn, może pojechać. Otrzymałem informację, że sześć i pół miliarda złotych zostało wydanych na sieci dróg krajowych w naszym województwie, ale to, co ja pokazałem, myśląc, że może, może mogą pojechać, okazuje się, że nie pojadą, ponieważ tam są obiekty inżynieryjne, gdzie droga została zmodernizowana o nośności piętnastu ton, że są obiekty inżynieryjne o nośności co najwyżej trzydziestu ton.
Skoro nie ma obwodnicy, to niech będzie kolacja, prawda? Chciałem tylko powiedzieć, uzupełniając to, o czym mówił pan, pan, prezydent, pan prezydent Olsztyna, że w ubiegły czwartek w Sejmie odbyła się czterogodzinna debata, y, która została wywołana zamrożeniem trzech i pół miliarda złotych tej kwoty y, na drogi. I w trakcie tej debaty, zresztą ona była już w takich godzinach, że uczestniczyło dosłownie dwadzieścia trzydzieści osób, ja zabrałem głos kilkakrotnie, mówiąc do swojego, do starego kolegi, ministra Nowaka, prawda, dobrego magistra politologii, prawda, który jest specjalistą oczywiście od drogownictwa. Przy okazji, gdy czytałem pismo marszałka Protasa do y, szefa Generalnej y, Dyrekcji Dróg i Autostrad, to on popełnił błąd tam, bo nie ma od pięciu lat szefa, jest pełniący obowiązki. Ponieważ kolega Witecki dwukrotnie nie zdał egzaminu w konkursie i nadal pełni te obowiązki. Ale to już tak przy okazji, to też pokazuje, jaka jest niestabilność. Ale chciałem powiedzieć w sensie obietnic jedną rzecz pozytywną. Otóż pan minister Nowak zapewnił yy, z trybuny sejmowej w ten czwartek, bo ja mówię, nie ma obwodnicy, marszałek wystąpił z jakąś protezą, która jest alternatywą, A marszałek, a minister Nowak powiedział, będzie obwodnica Olsztyna. Więc biorąc pod uwagę, że to było na dzień przed finałem debaty o, o budżecie unijnym i w międzyczasie premier Tusk nie ma szczęścia, bo dzisiaj abdykacja Benedykta zapowiedziana wszystko to przesłoni, ale premier Tusk zapowiedział wczoraj, że będzie jeździł po regionach, po województwach, konsultował się, na co wydać pieniądze, bo są pieniądze w ramach tego jednego z sześciu działów unijnych, czyli konkurencyjność i, i spójność na rzecz rozwoju i tworzenia miejsc pracy, to trzeba wy, wydusić i wymusić na rządzie, żeby te środki były na, na obwodnicę przez